Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Dzisiaj znowu w troszeczkę vlogowej wersji, ale ostatnia podobała Wam się bardzo mocno. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was tutaj, czyli jak robiłam paznokcie z klocków Lego. Ale dobra, do rzeczy. Dzisiaj zabiorę Was w podróż, ponieważ chcę Wam pokazać, jak robię zdjęcia klocków Lego w przestrzeni publicznej, a dokładniej po prostu w naturze. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, więc przygotujcie się dzisiaj razem ze mną. Ale dobra, zanim wyjedziemy, to muszę się trochę przygotować, ogarnąć, jak widać, bo mamy dopiero godzinę 9. Jest niedziela, 9, niedziela, 9. W ogóle przyszły mi gazetki, także przed wyprawą musimy sobie zrobić mały unboxing. Może nie aż taki mały, ale zaczniemy od dinozaurów. W końcu będę miała jakiegoś dinozaura w swojej kolekcji i mamy tutaj to, co pokazywałam Wam w ostatniej recenzji gazetek. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was również tutaj. I mamy Baby Dinusia. Jak on się nazywa? On się jakoś nazywa? A, to jest raptor. To jest po prostu raptorek mały. Mamy raptorka i mamy inkubator. Ten inkubator mnie strasznie ciekawi, nie wiem. Ojej, całkiem sporo klocków. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale dinuś fajne. Mi się podoba. Strasznie malutki. No ale jak to baby dinuś. 2 czerwca, czyli zaraz po Dniu Dziecka, mamy Owena i łódź z napędem śmigłowym. I wygląda on w taki sposób. Podejrzewam, że już widzieliście, ale no moim obowiązkiem jest Wam to pokazać też po swojemu. Także mamy, proszę bardzo, 2 czerwca Owena. 30 klocków. Tak patrzę, czy są jakieś fajne. Ten element jest ładny, także to może się przydać. No i sam Owen jednak to jest figurka. Fajnie. I dobra, zbudujemy tego inkubatora, dopóki czekam sobie na wujaszka. W ogóle w tym momencie, no bo przypominam, jest niedziela, leci Wielka Szóstka. Wiecie, że ja to oglądam pierwszy raz? To jest w ogóle jakaś abstrakcja, to ma tyle lat, a ja oglądam to pierwszy raz i okazuje się, że to jest bajka o robotach. I ja tego nie oglądałam. Bajka o robotach. Szok. No ale jeżeli nie oglądaliście, to polecanko. A jeżeli ktoś oglądał, to powiedzcie mi, czy Wam się też podobało. Dobra, dobra, buduję. Tak wygląda cały inkubator. Tutaj mamy otwierany. Dwa jajka. Kiełbasa, dwa jajka. Nie no, żartuję. Ale są dwa jajka, jest jakaś zielonka, zamykanko i raptorek. Fajne, polecanko. Nie to żeby coś, ale jeżeli słyszycie jakiś piękny szum, to tak naprawdę to nie jest może za oknem, to pralka chodzi, także sorry. Drugi magazyn to oczywiście Lego Friends.
Sprawdźmy, co tam różowego się kryje. Mamy kolejne zwierzątko. Tym razem to koteczek. Mamy koteczka, mamy strzykaweczki, mamy wizytę u weterynarza. Neo, chodź, zobaczysz, zaraz mam tutaj coś podobnego do ciebie. 28 czerwca mamy wózek z owocami plus blender do koktajli. Fajnie. Bardzo dużo elementów roślinnych, bardzo dużo elementów jedzeniowych. Fajnie, będzie z czego korzystać. Jest kitku Neo, chodź kochanie. No powiedzcie, że nie jest podobny. Kitku, kitku. No mój jest tylko trochę bardziej, no, jakby to rzec, nie lubi, nie lubi. Ale to dziwne, bo akurat na live'ach jak układam klocki Lego, to bardzo lubi. Za każdym razem przychodzi, żeby pokazać się przed kamerą. A jak teraz go potrzebuję, żeby pokazać, jak pięknie pasuje do tej figureczki, to o. No ale cóż, takie są dzieci. No i mamy zbudowane, nasz kotek jest pod lampą, mamy tutaj strzykawkę, mamy otwieraną szafeczkę i mamy różowiutki talerzyk, tak może pokażę, z ciasteczkiem. O, nie widać ciasteczka, o. Ja dobrze wiem, że każdy czeka na tą gazetkę, ale spokojnie. Otwieramy najpierw Ninjago. Kolejnego nurka będziemy mieć w Ninjago w 17 maja. Mamy nurka Zejna, mieliśmy nurka Lloyda, mamy teraz nurka Zejna. Z podwójną główką, z harpunem, z kataną. Za to bardzo fajny jest dodatek w tej gazetce. Glutinous. Bardzo dobrze wyglądająca figura. Może ją sobie wezmę dzisiaj na trasę, zobaczymy. Najpierw ją szybko zbudujmy. Figurka jest prześwietna, jest duża, ma te odnóża takie jak pająk, naprawdę fajnie to wygląda. One są oczywiście ruchome, można się nimi świetnie bawić. Pięknie wykonana, piękne kolory, naprawdę koks. Żałuję, że mam tylko dwie. Fajne. Najpierw sobie zrobimy Minecrafta. To moja trzecia gazetka, więc na razie jestem na bieżąco. Druga oczywiście w tym roku. Uuu, 17 czerwca Żelazny Golem. Taki oto. Śmieszny. Niesamowita zabawka, 43 klocki. Elegancko. A dzisiaj mamy Alexa, Ocelota i owce.
Dobra, budujemy. A kto tutaj jest taką piękną... Ups, nogę urwałam. A kto tu jest taką piękną owieczką? Ocelocik też bardzo fajny. I Alex. No, Alex jak to Alex. Ja akurat za figurkami minecraftowymi tak nie bardzo, ale te słodziaśne podobają mi się. Aj, dobra, już czas najwyższy. Ciotka, otwieraj to, na co każdy czekał. Ja nie mogłam się doczekać tej gazetki. Już się bałam, że do mnie nie przyjdzie. I zauważyłam, że akurat w tej saszetkach bardzo często brakuje jakiegoś elementu. Mam nadzieję, że u mnie nie będzie brakowało, bo widziałam na grupach Lego, że albo komuś brakowało pelerynki, albo komuś brakowało głowy, albo komuś trafiły się dwie głowy, albo dwie pelerynki. O, zapomniałam włożyć pelerynki. Ale u mnie na szczęście jest wszystko. Chyba. Tak? Wszystko. Dobra. Jest wszystko, także mamy Lokusia. I Lokusia dzisiaj na 100% weźmiemy. Aczkolwiek nie wiem jeszcze, w jakiej aranżacji go przedstawić. Jeżeli macie pomysł, w jaki sposób możemy tego oto Cox Lokiego przedstawić na fotach, to opiszcie w komentarzach. I zobaczmy, co będzie w następnym numerze. 17 czerwca Kapitan Ameryka. Co my tu mamy? Z jetpackiem i z mocarnym magicznym artefaktem Tesseract. Loki fajniejszy. I to wszystko, jeżeli chodzi o gazetki. Ja kończę oglądać Wielką Szóstkę. Przyszykować się muszę, bo włosy są chyba nieogarnięte. I jedziemy z wujaszkiem w teren, także zostańcie ze mną. Jeszcze idę nagrać TikToka. Jestem już gotowa, wujaszek też już wrócił. O, tu jest. Biorę ze sobą dwie figurki. Biorę oczywiście Lokiego, bo strasznie chcę zrobić zdjęcie tej figurce. I Salamandrę, która była we wcześniejszym magazynie Lego Explorer. Bardzo fajnie wygląda, fajnie się wygina. Mam nadzieję, że znajdę dla niej jakieś fajne miejsce. Także jedziemy! A i co najważniejsze, zrobiłam już też TikToka, którego możecie zobaczyć. Dotyczy on Mazowieckiego Festiwalu Klocków, także jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to musicie go zobaczyć, bo on jest tutaj też gdzieś podpięty. I 21 22 maja widzimy się w Radomiu. Właśnie jedziemy do Gostynińsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego, chyba? Bo wujaszek potrzebuje miejsca na plener, znaleźć jakieś fajne, jako fotograf potrzebuje takiego miejsca. A ja przy okazji swoje minifigurki też zaaranżuję w jakiś malutki plenerek, także
Będzie fajnie.
mam nadzieję. Mamy jeszcze 50 km.
W ogóle fajne. Pozdrawiam wszystkich zgromadzonych widzów.
Ciocia taxi driver. Ojebcie. Dobrze, Adidasów nie założyłam białych, bo bym była zła.
No.
Bo ja bardzo romantyczny. Uważaj też.
Wiem, wiem. O, udało się. Jak tam?
Jestem już.
Nie widać cię.
Siema. Ale capi. Śmierdzi tam. Mamy to. Zmiana miejscówki, bo zmarzliśmy i taka sobie ta lokalizacja, ale mam nadzieję, że mimo wszystko zdjęcie będzie dobre, że obrobię je na tyle fajnie, że będzie miało jakiś klimacik. Także jedziemy na kawkę. Jesteśmy w Gostyninie. Będę tutaj po raz pierwszy na zamku. Idziemy z wujaszkiem na kawkę. Zamek w Gostyninie nie przywitał nas zbyt ochoczo, bo nic tu nie ma. Także jedziemy do Maka. Wróciliśmy do domu, także zabieram się za montowanko i przy okazji też za obrabianie tego zdjęcia, żeby pokazać Wam, czy cokolwiek z tego wyszło.
Do wstępnej obróbki mojej fotografii używam Lightrooma w wersji mobilnej. Wybieram sobie odpowiedni kadr. Wybieram tworzenie nowej maski, która mi się automatycznie wybiera. Wykrywa główny obiekt, który jest na fotografii. W tym przypadku to właśnie nasz gekon. No i tutaj możemy sobie dobrać dowolnie kolorystykę, żeby była ciepła bądź zimna tonacja. Ja sobie zrobiłam troszeczkę chłodniejszą, żeby bardziej wyeksponować tą zieleń, która jest na gekonie. Tak samo jeżeli chodzi o nasycenie. Następnie podkreślam trochę mocniej teksturę, żeby bardziej było widać, że to są jednak klocki Lego. No i tutaj jeszcze sprawdzam, jak tam jest z usuwaniem zamglenia. Następnie ponownie wybieram nową maskę, tym razem przy użyciu pędzla zaznaczam cały obszar, który jest wokoło gekona. Pędzel wybieram miękki i troszeczkę większy, żeby ładnie okalał całego gekona. Dzięki temu będzie fajny, naturalny efekt. Tutaj również dobieram odpowiednią temperaturę, żeby ładnie komponowało się z gekonem, żeby to fajnie wyglądało. Lekko zimny kolor wydaje mi się tutaj fajnie komponować się z zielonym gekonikiem. No już tu można zobaczyć, jak było przed i po. Wydaje mi się, że już jest całkiem spoko. Sprawdzam jeszcze tylko, czy wszystko jest ostre, to co chciałam, żeby było. Wydaje mi się, że jest całkiem ok, także eksportuję i teraz pokażę Wam prawdziwą magię. Ponieważ to dzięki tej aplikacji udaje się dodać naprawdę fajne efekty. Tutaj mamy najróżniejsze filtry. Ja zawsze sobie sprawdzam, czy są fajne, ale to nie to robi robotę, tylko światło, które można dodać na zdjęciach. Zobaczcie, od razu inaczej ta fotka wygląda. Ja sobie zawsze dobieram taki, który będzie najlepiej tutaj pasował, a jak widać <laughs> jest tego multum i naprawdę możliwości jest bardzo dużo. Aplikacja jest w formie bezpłatnej, ale ja używam tej płatnej, ponieważ wtedy jest dużo więcej możliwości. Zobaczcie, możemy nawet zrobić kierunkowe światło, które będzie padało nam na gekona. No przecież to jest sztos. Próbuję sobie zawsze różnych filtrów, żeby zobaczyć, który efekt będzie najlepszy i zobaczcie przed i po. No czy to nie jest sztos? Cała fotka wtedy dostaje dużo lepszego efektu i naprawdę fajna głębia się tutaj tworzy.
Na koniec jeszcze sprawdzam, czy mogę coś dodać dodatkowego. No i za chwilę zapisuję całą fotkę. Jeżeli chcecie zobaczyć efekt końcowy, to zapraszam Was na Instagrama Woman in Bricks World. Zostawcie tam serduszko, please.
Mam nadzieję, że ten vlogowo-tutorialowy filmik Wam się podobał i przyda Wam się na na przykład przygotowywanie swoich fotografii Lego. I jeżeli tak, to proszę zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, no i oczywiście zasubskrybujcie kanał. Ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Biorę się za budowanie dalej tego oto potwora. Buziaki. Pa!